Cześć, hej, słuchajcie, jedną z rzeczy, którymi ja się zajmuję w życiu, można powiedzieć zawodowym, oprócz tego, że prowadzę własny biznes na Amazonie, współpracuję również z takim startupem, który skupuje marki z Amazona i rozwija je poza Amazonem. Mamy grupę team ponad 30 osób. Jest to praca zdalna, nie ma obowiązku gdzieś tam stawiania się w biurze. Praca ma być po prostu wykonana, projekt dokończony i tak dalej. I ta firma nawet dobra jest, bym uznał, w prowadzeniu różnego rodzaju ciekawych aktywności, activities takich dla ludzi, którzy w projekcie uczestniczą. Niektóre są trochę takie, śmierdzą mi korporacyjnością, jakieś tam przebieranie się gdzieś tam w jakieś święta i taka dziecinada trochę, powiedzmy. Tak, ja takie rzeczy kompletnie nie lubię. Natomiast bardzo fajną rzeczą jest coś, co nazywa się Lunch and Learn, czyli jest to czas, kiedy raz na 2-3 miesiące jedna osoba, która chce tak naprawdę, kto tam się na ochotnika zgłosi, prowadzi rozmowę, prowadzi spotkanie na Zoomie, robi jakąś prezentację z reguły na temat, nie wiem, tego, co robi tutaj, czym się zajmuje w pracy, ewentualnie, żeby całemu teamowi tutaj pokazać, o, robię to tak, a to jakieś w ten sposób wykonuję to, albo ewentualnie są to jakieś haki, czy tam unikalne może rozwiązania, które nie są innym znane. Czasami można się dzielić czymś, co znamy, powiedzmy, jest to nasze hobby, jest to jakieś nasze dodatkowe inne zajęcie, coś, czym się zajmujemy się w wolnym czasie, ale jest interesujące i może być interesujące dla innych. No i ja, jak tutaj dołączyłem do nich w 22 roku, no gdzieś tam byłem zapytany, czy mogę poprowadzić takie coś. No i niby mogę, ale to trzeba przygotować tą prezentację i to tak jakby, no jak krew z nosa mi to wszystko szło. Przesuwałem to tylko, mówię, nie, nie, to nie dam teraz, za 3 miesiące spróbujcie. No to tam piszą, dobra, teraz, nie, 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 to teraz też nie. No ale w końcu już doszło do tego, że tak trochę czułem, że sam pod ścianą jestem, no ileż to można robić, no ponad rok, czy tam rok i 2 miesiące i będę tak to przesuwał i przesuwał i przesuwał, no trochę też tak bez sensu. No albo powiedzieć, że nie, nie chcę w ogóle robić, to po co w ogóle na samym początku się z tym, że tak powiem, zgłosiłem do tego. No i wpadłem na taki pomysł, żeby nakręcić film o krypto, o cyklach w krypto, ponieważ jedną z rzeczy, którą robię od 2020 roku, jest to, że zajmuję się również inwestycjami w krypto i gdzieś tam jakieś nauki w poprzedniej hossie wyciągnąłem, teraz edukuję się dalej. Już tutaj nie będę opowiadał o tym, jak to robię i gdzie, z kim i tak dalej. Natomiast koniec końców siadłem sobie Zrobiłem 43-slajdową prezentację, 43, czy tak się mówi dobrze chyba, 43 slajdową prezentację na temat cyklów w Bitcoinie czteroletnich, gdzie mamy do tego halving, który tak naprawdę powoduje, że te cykle właśnie w ten sposób takie długie są, a nie inne. I zrobiłem tą prezentację, powiem Wam, dla 30 paru osób. Opisałem swoją historię, jak ja się tym zainteresowałem, jak wyglądała moja hossa w 2021 roku i jak uważam, że będzie to wyglądało w najbliższej też hossie. I powiem Wam taką jedną rzecz też zauważyłem. Ja że tak powiem, nauczę się z wiedzy jednego z największego polskiego, można powiedzieć, influencera, to jest taka trochę głupia nazwa, natomiast osoby, która moim zdaniem bardzo dużo wie na ten temat. I do tej pory myślałem, że oglądałem jakieś różne filmy instruktażowe, filmy na YouTubie i tak dalej. I tak sobie myślę, że okej, dobra, fajnie, że rozumiem tą część tego biznesu, tak? Te cykle rozumiem, fajnie. Ale dopiero jak siadłem i zacząłem jeszcze raz oglądać tą wiedzę sobie, sam tą z moją zebrałem, potem nagle się okazało, że jak oglądałem 2 czy 3 godziny kontentu, okazało się, że jest dużo luk oczywiście w mojej wiedzy i dopiero w tym momencie, kiedy siadłem i zrobiłem ten slajd, tę całą prezentację, okazało się, że tak naprawdę wlazło mi to do łba bardzo fajnie. Ta cała wiedza mi się fajnie ustabilizowała, gdzieś tam powchodziła w te tutaj moje szare komórki w odpowiednie miejsca i tak naprawdę oczywiście same cykle to jest jakiś tam jeden wielki wycinek z całej historii krypto. Natomiast poczułem, że zrozumiałem to i rzeczywiście przez takie uczenie innych bardzo dobrze sami się uczymy. To jest w ogóle fajne. Ja również w tym swoim życiu takim, no można powiedzieć, zawodowo-hobbystycznym, bo zajmuję się głównie e-commerce, to jest moje główne zajęcie, również prezentuję no, takie treści edukacyjne, można powiedzieć. I też to oczywiście zauważyłem, tak, że tak to działa, ale troszkę tak jakby zapomniałem w kontekście właśnie całego tego krypto, które miałem i robiłem od 3 lat i tak mówię, no dobra, wiem mniej więcej, o co chodzi. Okazało się, że tak do końca to ta moja wiedza taka była niepełna trochę i tak wiedziałem na 60%. A teraz po zrobieniu tego naprawdę fajnie mi się to ułożyło, także dumny jestem z tego, że w końcu po tych 13 czy tam 12 miesiącach, roku i 2 miesiącach udało mi się w końcu ten projekt doprowadzić do końca. Zrobiłem, dużo ludzi było zadowolonych, dużo było też dodatkowych pytań. Oczywiście ja tam nie udzielam się z tym za bardzo, bo po prostu nie wiem, po pierwsze nie ma na to czasu, po drugie podałem im na końcu, gdzie można się uczyć, jakieś fajne, dobre książki o psychologii w inwestowaniu, na temat w ogóle bitcoina, jeśli ktoś tam by sobie chciał coś tam poszukać, technologia i tak dalej, to już o tym nie mówiłem. Natomiast taki projekt zrobiłem i w sumie jestem z tego bardzo, bardzo dumny. Na razie, hej.